Damy na pewno dobrą walkę. Piszczele będą łamane.
Dawid cały czas uśmiechnięty. Spodziewaliśmy się spektakularnego powrotu, ale na pewno nie tak szybko. Jednak nie zwycięzca walk Polak, Ferrari czy Hasan Wiewiór, tylko potężny włodarz. Skąd pomysł na wyzwanie? Prywatnie się lubicie, czy to nie utrudni ci zadania?
Nie no, koledze też przypierdolę. Bardziej chodzi o to, że gdzieś tam były plany, żeby zawalczyć. <laughs> Żeby były plany, żeby gdzieś tam zawalczyć na ósemce, może nawet na dziewiątce?
Dobrze, dobrze, Dawid.
Wojtku, w takim razie pytanie do ciebie. W swojej ostatniej walce pokonałeś Rafonixa, Dawid zaś musiał uznać wyższość Adriana Polaka. Czy uważasz, że psychologiczna przewaga jest po twojej stronie?
Czy myślę, że nastawienie jest bardzo ważne i, i to ma duży wpływ. Ale Dawid też nie należy do gości, którzy są jakoś negatywnie nastawieni. Ale myślę, że boi się i tak się boi.
Nie, tak, nie należę do takich ludzi, którzy przed walką dużo mówią. Ja po prostu wygrywam swoje walki.
Ale dosyć dużo mówiłeś przed walką z Adrianem Polakiem.
A to nie, to w dwie strony, jak w dwie strony to spoko.
<laughs> W sumie Dawid miał póki co przeciwników, nie ujmując tutaj Adrianowi Amadeuszowi.
Wojtek, ja siedzę blisko, uważaj, co mówisz.
I wiesz, ostatnia walka z Tomkiem Olejnikiem, świetne zwycięstwo.
Ja coś czuję, Dawidzie, że Wojtek cię podgryza. Troszkę nabijając się z olejnika, a troszkę...
Ty już się raz, ty już się raz nabijałeś z olejnika, kurwa, a potem przepraszałeś. Także się uspokój.
Czy nie, właśnie, Tomek Olejnik jak najbardziej jest naprawdę fajnie, że walczy teraz na gali i on się wziął.
Już się obsrał.
Tak, już, już znowu przepraszam. Dobra, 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 dobra.
<laughs> Nie chcę nazwać tutaj ten, <laughs> powinienem już przed konferencją przeprosić, <laughs> Ale nie, tak szczerze, to powiem tobie, Arku, że Tomek Olejnik, uważam, że ta gala zrobiła z niego mężczyznę.
Tak, tak.
I myślę, że wiele ludzi też tak myśli. Sam Tomek pewnie też się do tego przyklepie.
Czyli idąc tokiem myślenia Wojtka, trzeba ode mnie nokaut wyłapać, żeby mężczyzną się stać. Także Wojtek, już niedługo będziesz miał.
Oj, mocne słowa, mocne słowa. Wojtku, Wojtku, dostaję masę próśb o to, żebyś zrobił face to face z Dawidem. I pytanie, czy właśnie w taki sposób zakończymy ostatnią część konferencji.
Ja chętnie
To jest walka, która dołączyła do karty niedawno. Jest to naprawdę mega ważny pojedynek i chcielibyśmy to zobaczyć. Wojtku, to twoja decyzja.
chciałem zobaczyć tutaj różnicę wzrostu, więc chociaż ty jesteś w takich butach, Dawid, jeszcze się...
Zawsze o tych butach mi pierdolisz, no odczep się w końcu.
Jeszcze te buty, jeszcze, jeszcze sobie dołożyć, jeszcze więcej, żeby, żeby rywal miał gorzej. Chodźcie, idziemy.
Dobrze, no w takim razie prosimy panów ochroniarzy i lecimy z face to face'em w takim razie. Wojciech Gola kontra Dawid Malczyński. O tak.
Bardzo dobrze, moi drodzy, a więc na konferencji momentami na śmieszno, momentami na poważnie. Tutaj widzimy, nikt ręki ani nogi odstawiał nie będzie. Wojciech Gola kontra Dawid Malczyński to jedna z dziesięciu walk, którą zobaczycie na Fame M M A siedem już piątego września. Dziękujemy ostatniej części konferencji.